Cześć, z tej strony Paweł Kępa, witam Cię w kolejnym wideo. Tym razem odpowiadam na pytania, czy też może bardziej prośby czytelników. Jedną z takich próśb otrzymałem od Kasi, która poprosiła mnie o pomoc w pokazaniu tego, w jaki sposób wygenerować sobie, stworzyć sobie fajne obrazki, które będą urozmaiceniem bloga, strony internetowej, Facebooka, czyli ciekawe grafiki, które można stworzyć w prosty sposób, bez żadnych zaawansowanych programów graficznych, które będą połączeniem na przykład kilku obrazków, kilku produktów, ale te produkty są na przykład na jakimś tle, tak? I trzeba je wyciąć, żeby one ładnie w montażu wyglądały. Takich grafik można później użyć na przykład do projektowania ulotek także, czy innych wydruków, czy każdej dowolnej grafiki, którą będziemy potrzebować. Także wskakujemy do komputera i tam dokładnie wszystko krok po kroku Ci pokażę. Ok, jesteśmy już w komputerze i teraz zrobimy sobie taki przykład. Powiedzmy, że ja mam sklep jakiś z meblami na przykład i chcę stworzyć taką promocję, czy może grafikę informacyjną odnośnie wyprawki dla dzieci do szkoły. Czyli to będzie taki zestaw, będzie fotel, będzie biurko i będzie lampka na biurko, tak? Taki zestaw po prostu, który będę chciał pokazać gdzieś tam na Facebooku, na swojej stronie wstawić i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze potrzebuję obrazków tych produktów, które będą w ramach tej promocji, tej akcji promowane. No i pewnie jeśli ty sprzedajesz takie rzeczy, no to masz obrazki producenta, czy też własne zdjęcia. Natomiast też możesz te zdjęcia znaleźć w internecie, tak? One są dobrej jakości, także powiedzmy, że ja sobie znajduję jakieś tam zdjęcia produktów w internecie i teraz powiedzmy, że to będzie takie krzesło, czyli ściągam sobie grafiki potrzebne, zapisuję dalej, szukam biurka jakiegoś dla dziecka, powiedzmy, że coś takiego, znów zapisuję i szukam lampki biurkowej, na przykład takiej, zapisz grafikę, OK. I co robię dalej? Po pierwsze muszę wyciąć te obrazki z tła, tak? One wszystkie są teoretycznie na białym tle, można by je w ten sposób użyć, tak? Z tym białym tle, chociaż tutaj w tym jednym miejscu takie dość szare jest to zdjęcie. Tutaj mamy znów białe, także każde zdjęcie jest inne, tak? Jeśli masz zdjęcia producentów, czasami są one na jakimś tle w środku domu, tak? Jak na przykład tutaj mamy takie zdjęcie, gdzie to biurko jest w środku, wewnątrz pokoju umieszczone, czy też tutaj, tak jak mamy, trudno z takim zdjęciem cokolwiek zrobić, tak? Na szczęście jest taka aplikacja darmowa remove.bg, remove.bg, która właśnie 100% automatycznie w 5 sekund wytnie produkt z tła. Powiem Ci szczerze, że czasami jako grafik, czy tworząc różnego rodzaju grafiki właśnie musiałem wycinać produkty z tła, to czasami potrafiło to zająć godzinę, 2 godziny, 5 godzin, wycięcie jednego produktu z tła, tak? W zależności od liczby szczegółów. Także po prostu wybieram sobie teraz Select a Photo i z komputera, tam gdzie sobie zapisałem, wybieram te zdjęcia po kolei, tak?
Także zdjęcie numer 1 to moje biurko. I zobacz, tutaj mam już wycięte na takiej szachownicy. Dokładnie na takiej szachownicy widać, że wszystko zostało tutaj usunięte, całe tło, wszystkie cienie i tak dalej. Dodaję następne zdjęcie, krzesło. Ok, tak jak tutaj widzisz, mam krzesło, mam stolik i jeszcze jedno zdjęcie, moja lampka. Ok, także mam lampkę, mam krzesło i mam biurko. Teraz ściągam sobie te wszystkie moje pliki po kolei. Klikam przycisk download, download. Ok, i przechodzę do takiego fajnego programu graficznego, prostego, który jest dostępny w pakiecie Google Docs, czyli znów za darmo. Wpisałem sobie po prostu w Google Docs, klikam pierwszy link, czyli dokumenty Google i tutaj mam takie coś jak prezentację. Mogę tworzyć dokumenty tekstowe, arkusze, prezentacje, formularze. Wybieram sobie prezentację. Tutaj klikam prywatne, otwórz prezentację Google, pustą prezentację. No i mam pusty ekran, tak jakby pusty dokument mojego pliku graficznego, mojej grafiki. Co dalej robię? Mogę sobie przede wszystkim, może usunę sobie na początek te pola tekstowe. Przede wszystkim mogę ustawić sobie tło. Jak ustawiamy tło? No tutaj mamy taki odpowiedni przycisk zmień tło. Tło. I teraz mogę wybrać sobie tło jednokolorowe, na przykład zielone, jakieś żółte i tak dalej, i tak dalej. Mogę sobie wybrać gradient, czyli na przykład takie przejście od niebieskiego jasnego do niebieskiego ciemniejszego. Wybiorę sobie na przykład tutaj takie żółte, tak? Gotowe, gotowe. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o tło, mogę sobie po prostu wybrać obraz, tak? Wybierz obraz i z komputera albo z twojego dysku Google możesz sobie przesłać obraz, który będzie tłem, tak? Ok, gotowe. I co robię teraz? Teraz mogę dodać sobie te moje produkty, tak? Czyli klikam tutaj w obrazek, wstaw obraz, prześlij z komputera. I z komputera teraz wybieram te powycinane obrazki. I tak jak widzisz, tutaj nie mam tego białego tła, czy też szarego, jak tutaj było w przypadku tego biurka, ale mam tło, to moje żółte, gradientowe, takie złoto-żółte. Także to jest pierwsza rzecz, biurko mam wstawione. Dalej wstawiam kolejny obrazek, to jest moja lampka. I dalej kolejny obrazek, to jest moje krzesło, tak? No i co teraz? Mogę sobie troszkę to powiększyć, ustawić w miejscu, w którym chcę mieć to ustawione, czyli na przykład biurko tutaj gdzieś na dole, dalej fotel. Tą lampkę możemy śmiesznie ustawić na tym biurku. I wszystko mam wycięte z tła, tak? Wszystko, nie mam tutaj tych białych teł dookoła śmiesznych kwadratów, które tutaj by śmiesznie, dziwnie wyglądały na tym po prostu obrazku, tak? Oczywiście czasami to zależy od twojej wizji, jaką masz wizję.
Tak możesz sobie wstawić odpowiednie tutaj znaczki, pliki i tak dalej. Co możesz zrobić jeszcze? Możesz oczywiście wstawić kształty różnego rodzaju, tak? Czyli na przykład jakieś prostokąty i w jakimś prostokącie chcesz mieć napis umieszczony, tak? Albo jakieś inne kształty, czworoboki, pięcioboki, uśmieszki jakieś. Tutaj co jeszcze mamy? Strzałki różnego rodzaju, objaśnienia, czyli jakieś dymki i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, że sobie wstawię jakieś strzałki tutaj. OK, OK. Mogę sobie tutaj obrócić tą strzałkę i pokazać na przykład na biurko, tak? Dalej mogę sobie wstawić kolejną strzałkę i wskazać na lampkę, tak? Tutaj znów muszę ją obrócić. OK. I kolejna strzałka będzie na mój fotel. Obracam sobie ją troszkę. OK. Dalej co mogę zrobić? No na przykład mogę w tych strzałkach sobie jakieś napisy powstawiać, tak? Czyli pole tekstowe tutaj mam pole tekstowe. Robię sobie pole tekstowe, biurko, może dużymi literami, 999 zł. OK, mogę sobie tutaj pogrubić, zwiększyć czcionkę, tak żeby jeszcze pasowała mi do tej mojej strzałki. To są oczywiście opcjonalne rzeczy. OK, mogę sobie zmienić tutaj czcionkę i przenoszę na tą strzałkę. Sprawdzę, czy mi się tu zmieści. Muszę troszkę zmniejszyć. OK, jest, jest. I tak samo mogę sobie zrobić z kolejnymi tutaj strzałeczkami, napisać krzesło 500 zł, lampka 200 zł i tak dalej, i tak dalej. Dalej, mogę co jeszcze sobie zrobić? Mogę wstawić sobie kolejne jakieś pole tekstowe, takie z ogólną nazwą, tak? Wyprawka do szkoły. Tutaj znów mogę sobie zmienić czcionkę, powiedzmy, że coś takiego. Rozmiar tej czcionki tutaj sobie rozciągnę, żeby mi się pokazywało jako całość. Dalej mogę sobie zmienić kolor tej czcionki, tak? Czyli na przykład niebieski. Mogę sobie zmienić też tło pod tym całym napisem, czyli tutaj kolor wypełnienia wybieram sobie na przykład czerwony. Dopasowuję to jeszcze. Oczywiście, tak jak widzisz, te kolory tutaj do siebie absolutnie nie pasują. Wygląda to dość komicznie i dziwnie. Natomiast chcę Ci tylko pokazać ogólny zamysł, tak? Tutaj też sobie może jeszcze przechylę w jakąś tam stronę i ładnie to przeniosę. Tak? Także tak to wygląda. Wyprawka do szkoły, mamy informacje i tak dalej, i tak dalej. Teraz jeszcze jedna rzecz, która jest ważna. Na przykład jeśli chcesz mieć tą strzałkę, tak jak widzisz na wierzchu, tak? Albo chcesz mieć pod spodem, klikasz po prostu prawym przyciskiem w dany obiekt, na przykład w biurko, w lampkę i zobacz, na przykład w tą lampkę sobie klikam prawym przyciskiem myszy I mogę sobie tutaj ustawić kolejność. Przesuń na wierzch, przesuń wyżej, niżej, na spód, tak? I mogę sobie przesunąć niżej. I teraz jest za biurkiem, tak? Ta lampka. Klikam znów prawym, kolejność, przesuń wyżej i jest nad biurkiem, tak? Czyli na pierwszej warstwie, tak? Jakby na spodzie. Jak mamy zbiór papierków na biurku położonych, to jedne leżą na dnie, inne na górze. I tutaj tak jakbyśmy mogli te kolejne kartki przewracać między sobą. Także dokładnie w ten sam sposób układasz sobie odpowiednie elementy, poszczególne warstwy, napisy, strzałki, czy jakieś inne tła i tak dalej, i tak dalej. Ustawiasz sobie w odpowiedniej kolejności, dodajesz swoje i tak dalej. I taki obrazek możesz teraz użyć właśnie na przykład w swoich social mediach czy na stronie. Jak to zrobić? Trzeba teraz ten obrazek zapisać jako obrazek właśnie, bo to jest w tej chwili slajd, tak? Slajd w prezentacji. Jak to zrobić? Klikam tutaj na plik, pobierz i pobierz jako plik PNG, tak? Obraz PNG. I tutaj widzę, że mam pobrany ten plik. Mogę go teraz użyć właśnie na Facebooku, na swojej stronie, gdziekolwiek, tak? Wysłać klientowi w mailu, cokolwiek zechcę z nim zrobić. Także w tym wideo to wszystko. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym wideo już za kilka dni. Cześć!